Mam na imię Anna, jestem mamą Piotrka, który od września przez cały rok szkolny uczestniczył w zajęciach szkoły Alter Online. Nie wiem, czy poprawiła się płynność mówienia mojego syna po angielsku, ale na pewno ważne było to, że musiał się wreszcie wypowiadać na zadane tematy i rozmawiać o zadanych przez lektora rzeczach. Zwykle do tej pory mówił to, co chciał. Tutaj wydaje mi się, że jego wypowiedzi zostały ukierunkowane i to dla mnie bardzo ważne. Piotrek uwielbia zajęcia w Alter. Nie opuścił ani jednej lekcji. Na ostatnich dwóch był jedynym uczestnikiem zajęć oprócz lektora. Trochę się zmartwił faktem, że zmieni się nauczyciel od września, ale na pewno w kolejnym roku szkolnym znowu będziemy z Alter i będziemy w tych zajęciach uczestniczyć. Zajęcia bardzo mu się podobają. To chyba jedyne, czego lubi się uczyć.